Wow!
Z kopnięcia.
Ja trochę jak tak robię, widzisz? I znaczy, ja będę robić tak i i wielki tata. Popcorn mnie.
Popcorn, nie? Mamy pleśniaka. Pleśniowy Mike wpadł dodatkowo. Ty ogarniasz?
Mhm.
No to ogarniaj. Mów, dawaj, Primo. Dawaj go z ulta.
Jak zlamię, no to...
Ult.
Witajcie, z tej strony Bartex i
Wielki tata.
nagrałem odcinek z gry Brawl Stars. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz, bo za niedługo będzie losowanie.
Tak jest. Dla was za pięćdziesiąt P S C będzie losowanie na kolejnym odcinku. Więc zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję i działamy z odcinkiem.
Three hours later.
Tu mamy karnet do trzydziestego.
No w topa. cztery, trzy, dwa.
dwa, jeden.
Coś tam wpadło, dobra.
Do trzydziestego, czyli kieł.
Otwieramy kiełka na koncie.
Bartek C.
No spójrzcie na kiełka, nawet zadymiarz kieł to mistrz błyskawicznych kopnięć.
Kiełka! To jest kiełek.
Kieł prawie jak kiełek.
I kolejna postać.
No mamy tutaj też Rosę. A, coś tam może wpadnie do ulepszenia.
No pewnie nic, jak zawsze, nic nie wypadnie, tylko gra teraz gadżety i stare.
Teraz po prostu musimy złapać po prostu jak najwięcej punktów,
I gadżetów.
żeby postacie wymaksować. Jakaś kasa, żeby wpadła.
Teraz ciągle miałem, że miałem tylko kasę na przykład.
A. Co? Siódemka to normalna. O, prędkość do ulepszenia.
Wow, gdzie on był?
Dobra.
O!
Kolejne ulepszenie.
Jest coś?
O, Star Power.
Gadżet. <laughs> Gadżet.
A, gadżet, ale mamy do groma, super.
Do groma, bo ga gra.
Spok. O.
Nic!
Dobra, czekaj.
Chociaż żeby Star Power.
No Star Powerem wypadały, mogłyby wpadać.
No, bo Star Powery by się przydały.
Tak, żeby nasze postacie były skokszone.
I żeby się potem dobrze grało.
O.
O, Kruk, Squeak i Meg.
I me. No i super. A.
Otwieramy jedenastkę.
No nie no, szuka, szukamy Star Powera, drodzy widzowie.
Pięćdziesiąt.
Jakieś ulepszenie do siły, przyda się. Nożniczek, dobra. Kasa wpadnie.
A jak chcecie następne losowanie, to musicie zostawić, to musimy dobić cztery tysiące subów.
Dobra. No. Nie, szybciej zrobimy.
<laughs>
Cwaniaku ty. Dobra, ulepszamy. Dawaj, zaraz odpalisz sobie kiełka, zobaczysz jak on śmiga.
I, i tak, takie by było sto P S C na cztery tysiące.
O! Star Power do Karla. Jeszcze nie mieliśmy.
Ja się drapię, bo ja jestem aż zdziwiony.
Aż zdziwiony.
Patrz.
Gwiezdna moc padła, super. No, le, lecimy dalej.
<laughs>
Gwiezdna moc padła.
Osiem jest coś.
osiem, będzie gadżet.
Będziemy na miniaturkę osiem jeszcze. O!
O, patrz. A, Dasha, Star Power, super.
Może dzisiaj wylo... Może wszystkich wymaksujemy później.
Nie, i zaraz kogoś ulepszymy może na, na dziesiąty poziom, co? Może się uda.
Tak. I może jakąś postać jeszcze otworzymy.
No zaraz zobaczymy. Gemiki wpadły.
Siedem.
siedem. Żadne ulepszenie nie będzie. O, coś padło do tego kła.
I pamiętajcie, jak jest na, na miniaturce u niektórych, że, że ten jest pokazany, bo ja kiedyś jak byłem mały, to myślałem, że to będzie, a tego nie było w filmie.
No co? Co jest? No.
Co na miniaturce.
A, że specjalnie tak zrobili, żeby przyciągnąć kogoś.
No, ile zawsze byłem zdziwiony.
No, a czemu to powiedziałeś teraz? Żeby co nie wiedzieć twoją miniaturką?
Nie, moja to wiadomo jest.
Że wszystko ok. Dobra, nic nie wypadło jeszcze. Czekaj, bo tu...
O nie.
<clears throat>
Nie już.
Czekaj. Musimy wymaksować to wszystko. O, siódemka, nie szóstka czy szóstka?
<clears throat> Szóstka. A jakby była szóstka bez tych, no to by było fajnie.
Co by było?
More moments later.
Odpalaj.
A muszę ulepszyć.
Tak jest.
Ulepszenia nie ma zabawy.
Jeszcze i szósty.
Siódmy!
Siódmy, dobra. Odpalaj na solo.
Coś musimy jeszcze...
Na solo miałeś odpalić, odpaliłeś klejnot.
What?
Ty. No, pięknie. Dobra. Pokaż, jak na klejnotach się gra.
Kielnoty, kielnoty, czemu kielnoty mówię?
Dobra.
A jaki on jest fajny. Ale laguje.
Dobra. Dobra, damy radę. Pięknie.
Ale dziwny jest ten.
Czekaj, pokaż tego ulta. Jego, bo z krzaków idą.
Właśnie zuży...
Weź ty do dołu trochę zejdź. Dobra, ciach, ciach, ciach.
Wow!
Z kopnięcia. Dobra, ty zaraz zginiesz.
A ja w ogóle nic nie zbieram, tylko im pomagam.
Załaduj sobie życie.
Do dołu. Do góry. W lewo. Pach, pach. Ulta. Czekaj. Pach. Po tysiąc pięćset. Zaraz zginiesz.
O nie.
Zginął.
Ale zaraz wygramy.
Złapem. Jeszcze nie, jeszcze nie wiadomo. Dobra, dziesięć. Idź tam broń wszystkich.
No jeden ucieka, ale drugi nie chce.
Bo drugi myśli, że jest mocny i ginie. Właśnie o to chodzi. I to jest właśnie cała, cała myślenie ludzi. Ja, ja jestem mocny, już wygrałem, mam gemy.
<laughs>
Potem wszystkie tracę i przegrywamy. Do dołu. Uciekajcie do...
No on idzie na dół.
No, Rosa myśli, Daryl po prostu stracił głowę. O, o, teraz to solo. Teraz to broń. Właśnie tak powinien zrobić, kolego. No kto nie ma, nie ma gemików, ten broni. Pięknie, win.
Na przykład ja nie miałam przed chwilą, to...
I kolejne osiem do dwudziestu sześciu tysięcy. Pięknie.
Ten solo.
Solo chcesz? No dobra, solo, dawaj.
Pamiętajcie, żeby wbijać te pucharki. Te pucharkowe, klubowe.
Wojny klubowe.
No, bo ostatnio byliśmy na pierwszym miejscu, to się niektórzy się postarali.
Pięknie poszło.
Postarali. sto siedemdziesiąt.
Mieliśmy pierwsze miejsce. Tak jest. Mamy trochę lagów, no ale to nic. Odpal go. Dobra.
Jak on kopie? Aha, on, on tak.
Strzela z daleka jakby. No, takim, takim butem, co?
Super.
Czekaj, złap to, złap to jeszcze, jeszcze jednego. Uważaj.
Nie.
Rozwal sobie skrzynkę spokojnie.
On butem rzuca jakiś.
Ale widziałeś, że raz za sześćset, raz za dwa i pół tysiąca?
Co?
Tak, dwa siedemset.
To dużo.
A nie, od czego to zależy? O, z bliska dwa dziewięćset wali, ładnie.
Jest trzy tysiące, zobacz.
Widzisz, z tego miejsca za dwa dziewięćset.
<laughs>
O ja, super. To jest kosa jest. Dawaj, Primo. Dawaj go z ulta, ulta.
Jak zlamię, no to jestem głupi.
Nie, nie jesteś głupi, ale uciekaj. Ale można uciekać pięknie.
<laughs>
Pięknie. Jeszcze mogłoby się samo ładować. Przepraszamy za lagi, ale to jest problem. Dobra. I trzeci, drugi i win.
Ja, jak się...
No i dobra, dwa winy są, super.
Może wielki tata spróbuje coś zagrać.
Ja spróbuję jeszcze na legendzie otworzyć.
More moments later.
Zrobię taką miniaturkę. czternaście czternaście, widzicie to?
czternaście, czternaście, trzysta trzydzieści, dwadzieścia tysięcy pucharków na legendzie.
Halo, halo Bartku, halo, halo Miet.
Odpalamy kiełka. Piękny kiełek razy dwa.
To jest kieł!
Kiełek.
Kieł.
Dobra, odpalamy.
Hey, Ryan. Hey, Billy.
Chyba później ulepszę. Nic nie wypadło, ludzie. Cały karnet z legendy.
Nie, nie kupi się nic.
Co ty, za sto pięćdziesiąt gemów najtańsze, daj spokój. Bez sensu. I wydać czterdzieści złotych. No kto lubi, to nie kupuje.
Just then.
Dobra. No i co my teraz działamy, mistrzu?
Będziemy kończyć.
Kończyć?
Tak.
Kończymy, potem coś wykombinujemy w kolejnym odcinku, nie?
To by było na tyle z tego odcinka.
Tak?
Tak.
No dobra.
Więc kończymy.
Kończymy.
Widzimy się na następnym odcinku, który będzie za...
W następnym odcinku. Kilka dni.
Tak, czyli za sześć, pięć, cztery.
Za kilka dni będzie losowanie i nasza kolejna zabawa, którą wymyślimy.
Tak.
Więc działamy z wojnami klubowymi. Działajcie, gramy.
Bo czterdzieści cztery.
Patrz. No, trafiliśmy dzisiaj teraz na jakichś lepszych ludzików. Dobra.
Więc kończymy i bajodzia.
Kończymy. Bajodzia.